Siemanko widzowie, z tej strony Rejs, kolejny dzień na Glovo. Dzisiaj cztery godziny od siedemnastej do dwudziestej pierwszej, także jest za pięć, a widzę, że jest blok wolny, no to sobie weźmiemy od razu, te pięć minut nie będziemy czekać i zobaczymy, czy coś będzie wpadać. Co ciekawe, są walentynki, jest czternastego luty, więc jestem ciekawy, ile zarobię w walentynki przez te cztery godziny, bo Glovo otworzyło dużo bloków, tak jak widzieliście, były wolne, więc pewnie będzie dużo kurierów. No ale powiedzmy sobie szczerze, kto w walentynki zamawia żarcie na Glovo? Raczej jeśli już, to pary wychodzą sobie do jakiejś tam restauracji i kupują kwiaty po prostu w kwiaciarni, a nie zamawiają rzeczy na Glovo. No ale jestem sam ciekawy, więc zapraszam do oglądania tego odcinka. Busted. Mamy nowe zamówienie. Uuu, podwójne. McDonald's. To lecimy do McDonalda. Akurat jedziemy w tą stronę. Od razu walnę dygresję. Ostatnio jeździłem w sobotę. Nie ma tego na filmie, bo nie brałem kamery. Ale w tym McDonaldzie, gdzie teraz jadę, czekałem równe sześćdziesiąt minut. sześćdziesiąt minut na zamówienie. To była sobota. Przyjechałem do Maka chyba dwadzieścia po, tak, dwadzieścia po dziewiątej i wyjechałem z Maka dwadzieścia po dziesiątej. Rozumiecie to? Godzinę. Nie było kolejki, po prostu tu dziewczyna, która to wydawała się tam, coś niedobrego się stało. I ja czekałem sześćdziesiąt minut, gdzie pytam się, co tam z moimi zamówieniami, a ona mówi, pamiętam, pamiętam. Ja wszedłem, po mnie przyszło chyba z pięciu kurierów, oni odebrali swoje zamówienia wcześniej, ja po prostu sobie siedziałem i czekałem. Później ona mnie tam przepraszała, no ale wiecie, cały blok mi zleciał i zarobiłem za to okrągłe sześć złotych za tą godzinę czekania, gdzie mogłem zrobić dwie, trzy dostawy i mogłem zarobić powiedzmy trzydzieści złotych, tak? Albo dwadzieścia pięć. No, chyba nie ma kolejki. Także gicio.
Siema.
Cześć, siemanko. Dzień dobry, moje buce.
Numer pięćdziesiąt osiem pani może ma?
O, też. Dobra, w miarę szybko się udało, więc jedziemy. Pierwsza dostawa w miarę blisko, druga troszeczkę dalej. Koteł. dwanaście, dziesięć, bingo.
Dzień dobry. Proszę uprzejmie. Smacznego, dziękuję, do widzenia. No i szybka dostawa i lecimy dalej do drugiego punktu. Żeby nie wylać tego, bo tak powiem wam szczerze, że ja mogłem rozpiąć sobie tą torbę, a jej nie rozpiąłem. Akurat zielone. Dobry wieczór. Jeden, proszę uprzejmie. I drugi. Smacznego życzę, dziękuję, do widzenia. Kupony mi wypadły od tamtego zamówienia. Ja tych kuponów nie zbieram, więc hopla. Pierwsze zamówienie wpadło podwójne. Czekamy na kolejne. W międzyczasie, jak sobie tak czekamy i jedziemy, to gorąco zachęcam do tego, aby zostawić lajka pod filmikiem, jeśli wam się podoba materiał. No a jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to na dole macie taki przycisk i możecie zasubskrybować, aby nie przegapić kolejnych materiałów, które już niebawem. Aktualnie Glowuś pokazuje siedem stopni, więc jest naprawdę przyjemnie. Rękawiczki w razie czego mam, bo tak jak wspomniałem, do dwudziestej pierwszej dzisiaj jeździmy, a o dwudziestej pierwszej już ma być cztery stopnie, więc już troszeczkę chłodniej. Te rękawiczki mogą się przydać. Mamy kolejne zamówienie. Mhm. Dobrze. To są dwa <laughs> zamówienia w sumie. Nie jedno podwójne, tylko dwa zamówienia. To z Małej Italii i z krowy. <laughs> No dobra, ale bliziutko rzucę. trzy czterdzieści. Dobra, rozłożona torba, idziemy po zamówienie. Dzień dobry. E, mogę?
Tak?
Mam dwa zamówienia, dwa sześć cztery i drugie mam burgerki dwa dwa cztery.
No mamy problem, bo ja mam jedno.
Bo krowa to u was, nie?
Tak.
I Mała Italia też. No to mam i...
Patrzę, że jedno mam niezaakceptowane, także pewnie trzeba będzie poczekać. W razie czego.
Okej.
Zaraz nabiję i powiem ile, dobrze?
Dobra, jasne, ja czekam.
Tak do piętnastu minut, więc jeszcze nie aż tak długo.
Do piętnastu minut, tak?
Tak, no.
To wydacie mi to od razu z pizzą i te burgery, tak?
Tak, tak, wszystko razem już będę miała.
To wyjdę sobie na zewnątrz, zapalę, co? To sami słyszeliście, jest w pół do, czekamy piętnaście minut. Ajajaj. Ale w sumie się nie dziwię, w końcu są walentynki, tak? Pełno ludzi, więc też pewnie na kuchni mają zapierdziel. Szkoda, bo fajna godzinówka się szykowała, przez te piętnaście minut troszkę mi to popsuje. No ale zobaczymy, jak wyjdzie na koniec.
A few moments later.
Dla mnie. Okej. Już zabieram.
I zostawiam dwa razy Sprite'a.
Super, dzięki. siedemnasta pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia trzy minuty czekaliśmy. No ale dobra, udało się. Mamy to. Ja mówię, co tu tyle ludzi, a tu z kościoła ludzie wyszli. Dobrze, żebym wjechał, dobrze, powiedzmy, że jest git.
Piętro trzecie.
Dzięki. Dobry wieczór. Proszę uprzejmie, smacznego życzę, do widzenia. No i elegancko, pizza dostarczona, jedziemy teraz z burgerami. Przejedziemy, przejedziemy, zmieścimy się. Nice. Dobra, przejedziemy sobie tędy. Będzie szybciej, myśl, wydaje mi się, niż tam czekać na światło. Chociaż <laughs> zobaczymy. Elegancko udało się przeskoczyć. Picobello. A już zaraz jesteśmy też na miejscu. O, to jest chyba ten budynek po prawej. Na wzniesieniu. Nawet trafiłem od razu do klatki. Glovo. Dobry wieczór. Proszę uprzejmie. Jeszcze napoje będą. Jeden i drugi. Proszę bardzo, smacznego życzę. Do widzenia. Złożyłem torbę, bo nie lubię z taką rozkładaną wielką jeździć. I tak jak widzieliście, w międzyczasie wpadło zamówienie. I jest to zamówienie z Auchan. No zobaczymy. Tego się nie spodziewałem. Ale, jak to mówi stare słowiańskie przysłowie, spodziewaj się niespodziewanego. No i ta dostawa z Auchan będzie dosyć długa. Skończyły się króciutkie dostawy. Wyrzuci nas kawałek na Pieczewo. Gdzieś w tamte rejony. Teoretycznie zamówienie jest gotowe. Dzień dobry.
Pan w jakim?
sześć osiem siedem.
Sześć, osiem, siedem.
Tak jest. Te dwie sztuki, tak?
Te dwie.
Super, dzięki.
Zabierze pan wszystko?
Oczywiście, że tak. Mamy zakupy na plecach, jedziemy. Ale tak sobie myślę, czy nie pojechać deko dłuższą drogą, ale z lepszą ścieżką rowerową. Chyba tak będzie lepiej, tak mi się wydaje. I szybciej, wbrew pozorom.
Nic się nie stało.
Będzie pan
Uwaga, wyprzedzam.
ominął.
Wyprzedzam. No i to jest ta dłuższa droga, ale przynajmniej ma ścieżkę rowerową, więc będzie szybciej dojechać do klienta na pewno. Zielone, icha. Elegancko. Pan Paweł. Ktoś ostatnio pisał w komentarzach, że narzekam, że po schodach będę musiał wchodzić i że od elektryków to mi się w tyłku poprzewracało. Oczywiście nie dosłownie, ale tak, taki sens, sens wypowiedzi, chodzi o Glowusia. To pozwólcie, że się odniosę do tego. Ale ktoś fajnie odpisał, jakbyś tyle razy wszedł na czwarte piętro albo i wyżej, to by ci się nie chciało. Zgadzam się. Są jeszcze inne rzeczy, dlaczego ja narzekam po schodach. Po pierwsze i najważniejsze to jest to, że taki rower jest ciężki. On nie waży sobie powiedzmy tam pięciu kilogramów czy tam dziesięciu, tylko troszeczkę waży więcej. Druga sprawa, że ja nie chcę schodzić, jak już mam ładunek na plecach, na zasadzie dla klienta, bo wiecie, jeszcze pół biedy, tak jak teraz wszystko mam e, zapakowane, no to mogę zejść, ale jak jest jakiś mak czy coś, coś, coś może wylać, no to każde takie schodzenie i wchodzenie to jest majtanie torbą i tego nie chcę robić. A kolejna sprawa, kurde, oczywiście, że mi się nie chce. Po to kupiłem sobie, e, to znaczy kupiłem, bank mi kupił, a ja teraz spłacam dla banku rower elektryczny właśnie po to, żeby mniej się męczyć. Także to jest moja odpowiedź do tamtego komentarza. Auć! Żeby tylko tych jajek nie pobić w torbie, bo będzie przyps <laughs> dopiero. Dobry wieczór. Jedna i druga, proszę. Dziękuję, do widzenia. Zamówionko. Carrefour. To lecimy do Carrefoura. Mam nadzieję, że nie trzeba będzie czekać, aż zbiorą. No i jest Carrefour.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. Długo pan czeka?
Nie, z dwie minuty. Nawet nie wiem, czy dwie minuty.
No to trzeba było tu krzyknąć, to by dziewczyny powiedziały.
A tak nieśmiało powiedziałem, dzień dobry. Nie mówię, nikogo nie ma, nie będę chodził.
Na sześćdziesiąt pięć.
zero sześćdziesiąt pięć.
Mhm, proszę bardzo.
Dobra, to ja sobie tylko cyknę fotelki. Tutaj akurat czas to pieniądz, zgadza się, ale tak jak mówię, nawet nie dwie minuty, także.
Tej pracy tak.
Tak, no walentynki, nie?
Dzisiaj walentynkuje, no.
Miłego wieczoru, do zobaczenia. Udało się w miarę szybko odebrać, także jest git. Jestem ciekawy, jak tam będzie u klienta, bo klient przekazał informację, że domofon nie działa. Mam nadzieję, że klatka będzie otwarta. <laughs> A jak nie, to zadzwonimy. Powiem wam, drodzy widzowie, że mam dzisiaj takie dziwne przeświadczenie od początku, od kiedy zacząłem jeździć dzisiaj, że czegoś zapomniałem. I tak mam cały czas, na przykład teraz odbierałem tego Carrefoura, mówię, czegoś zapomniałem i zerkałem, czy, czy mam wszystko po kieszeniach. Też czasami tak macie? Że takie dziwne uczucie, że, że czegoś zapomnieliście. <laughs> To jest takie niedobre uczucie. Ogólnie dziwne, bo ten, te auto, które Straż Miejska tam stała na początku filmu, dalej stoi na chodniku. Dziwne. Dzień dobry.
Zapraszam, do, do pana.
A, to do, do pani. Jasne, jasne. To ja wniosę. Nie ma problemu. Proszę uprzejmie. To wszystko. Miłego wieczoru życzę. Do widzenia. Uuu, z krowy kolejne zamówionko. Ciekawe, ile poczekamy. Widzieliście, jaki gentleman? Mówi, ja wniosę zakupy. Fajnie, że wpadło od razu kolejne. Wpadło w międzyczasie, jak mówiłem, dwa ziko na piwku. dwa złote pięć groszy. Za któreś z zamówień. Także fajno. A właśnie o tym aucie mówiłem.
Dzień dobry, jaki numer?
pięć pięć jeden.
A few minutes later.
pięćset pięćdziesiąt jeden.
Mhm.
Bardzo proszę.
Głąb. Get out of here.
Do me a favor, please. Get out of here.
Szybko dojedziemy. Szybko dostarczymy. Ciekawe, czy z Nagórek nie rzuci nas gdzieś na północ bardziej, bo chcąc nie chcąc, to jest taka dobra baza wypadowa. Ewentualnie może nas rzucić na Maka w galerii. Też może tak być. No, zobaczymy, co nam dzień przyniesie. Na razie pełno dołów. Ojoj. Glovo.
Dobry wieczór. Proszę uprzejmie. Smacznego życzę, do widzenia. Zamówionko. Alright, alright, alright. Dostarczone, lecimy do Carrefoura, do wietnamskiej pandy, odebrać i znowu na Jaroty, Pieczewo gdzieś tak nam, tak nam rzuci, także raczej w dzisiejszym odcinku walentynkowym nie będzie Olsztyna Północ. Dzień dobry. trzy dziewięć zero. No. Super. Co my wieziemy? Kurczak słodko-kwaśny z ryżem i sosem łagodnym. Pad thai z krewetkami z sosem łagodnym. No okej. Mamy krewetki, mamy kurczaka. Jedziemy, prosta droga. Powinniśmy zrobić to szybko. I myk. Która na osi dziewiętnasta trzydzieści cztery na przystanku pokazuje. Także zostało jeszcze półtorej godziny. No sam jestem ciekawy, ile to wyjdzie. Na razie jest ciągłość zamówień, więc naprawdę jest okej. Gdyby nie to oczekiwanie w Krowie, czy też Małej Italii na te pierwsze zamówienie, takie długie, chyba z dwadzieścia minut, to by było naprawdę okej. Oszczekał mnie wariacik. Zdążę? Zdążę. O, napiwek wpadł. pięć pięćdziesiąt cztery. Nice. I to jest chyba ten budynek tutaj po lewej. W lewo. Dobry wieczór. Proszę uprzejmie. Smacznego życzę, do widzenia. Kolejne zamówionko. Hot chili kebab tym razem. Jodymy do hot chili kebab. I myk na ścieżkę rowerową. Tam walentynki, wchodzić do restauracji, pamiętajcie, polska narodowa potrawa kebab to jest to, co kobiety lubią najbardziej. Nie jakieś tam wykwintne kolacje. Dobry, treściwy kebab. No powiedzcie, że nie. Każdy lubi sobie opierdzielić takiego kepsa. No chyba że jest inaczej, ale to wtedy anomalia. <laughs> Dzień dobry. dwa osiem dwa. O, super, dzięki. Błyskawiczny odbiór, to uwielbiam. Błyskawiczny odbiór, błyskawiczna dostawa będzie, bo to jest bardzo blisko. Można sobie kaski nafarmić takimi szybkimi dostawami.
Dobry wieczór. Proszę uprzejmie. Smacznego życzę. Do widzenia. Kolejne zamówionko. Uuu. Wracamy do wietnamskiej pandy. No i jednak będzie północ Olsztyna. Trochę offroadu. I myk. Teraz z górki na pazurki. I jesteśmy na miejscu.
Dziękuję. Dobra, na wino, tak? No, dziękuję. Jak kucakiem dwa razy ryż, możemy rusz.
I akuratnie zielony trafiło się. Olsztyn północ nadjeżdżam. <laughs> Hehehe. Drugi raz. Pieseł mnie dzisiaj oszczekał. Jezu, co to za ścieżka? Chyba jeszcze niedokończona. Nie czuliście tego na kamerze, bo pewnie jako taka stabilizacja, ale takie wertepy. O, i zieleń akuratnio. Świetnie. Dobra, czas sobie przejechać. Czy kiedyś się to światło zmieni? Może teraz. Dobra, wprowadzony.
Dobry wieczór. Proszę uprzejmie. Dziękuję. Smacznego życzę. Do widzenia. Kolejne zamówionko. Pasibus tym razem. Dobra. Zobaczymy, jak to zejdzie, bo jest dwudziesta dwadzieścia cztery. Zegarek na przystanku pokazuje. Więc możliwe, możliwe, że będzie to ostatnie zamówienie. Albo zamówienie przedostatnie. To się okaże. Tu już nie czekam. Jadę prosto. Prosta droga do galerii. Bardzo możliwe, że jeszcze coś wpadnie. No dzisiaj ładna ciągłość zamówień jest. Podoba mi się to. Do idealnego dnia brakuje, żeby Teo od razu przyjechać, zabrać, ewentualnie minuta, dwie. To by był perfekcyjny dzień. No ale, tak jak wspominałem wcześniej, nie dziwię się, są walentynki, więc trzeba troszeczkę poczekać. I tak nie jest źle. Tak jak wspominałem, w sobotę bez ruchu czekałem godzinę w Maku na zamówienie. Także nie ma co narzekać. Super, dziękuję.
Dzięki.
Pasi brzuszek na plecach. I jedziemy. Zostało... Jest za dziewiętnaście. Jak dobrze wiemy, zamów-, jak już jest dziesięć minut do końca szychty, to nie wpadają zamówienia. Więc teoretycznie mam dziewięć minut na dostarczenie i może jeszcze coś wpaść. Ach, przez te światła się nie wyrobię, nie? pięć minut zostało. A mi nawigacja pokazuje, że w pięć minut tam dojadę, ale zanim wejdę, zanim dostarczę. Także raczej, raczej ostatnie zamówienie. Tutaj sobie trzeba wjechać. Myk. No nie gadaj, że to nie ma wejścia. Ti, tej. No nie ma.
Dobry wieczór. Proszę, uprzejmie smacznego życzę. Do widzenia. No i zobaczcie, równo za dziesięć już raczej nic nie wpadnie. Więc zróbmy sobie podsumowanie. Dzisiaj walentynki przez cztery godziny zarobiliśmy sto trzydzieści złotych i dwadzieścia sześć groszy. To dzielimy sobie na cztery godziny. Zarobiliśmy na godzinę trzydzieści dwa pięćdziesiąt sześć. Myślę, że to jest niezły wynik. Także dzięki Wam za oglądanie. Ja się żegnam i widzimy się w kolejnym materiale. Do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!